Wierzono nam, że starzenie się oznacza spowolnienie, utratę iskry i pożegnanie się z intymnością. Ale to nieprawda, to całkowita bzdura. Po pracy z tysiącami seniorów w całym kraju odkryłem coś, co może cię zaskoczyć. Ponieważ choć większość ludzi uważa, że jedynym rozwiązaniem są recepty na leki lub terapie hormonalne, prawda jest taka, że zaledwie 4 owoce dziennie mogą być kluczem do przywrócenia energii i intymności w sposób całkowicie naturalny. Te owoce nie tylko są pyszne, ale mają również moc poprawiania krążenia, podnoszenia libido i pomagania odzyskać bliskość, którą wielu uważa, że stracili na zawsze. I tak, działają nawet jeśli masz już ponad 70 lat. Wkrótce opowiem Ci dokładnie, jakie to 4 owoce i jak włączyć je do swojej codziennej rutyny, by znów poczuć się pełnym życia, w harmonii ze swoim ciałem i z nową pewnością siebie. Więc zostań ze mną, bo to może odmienić Twoje życie po 60-ce. Ale zanim zanurzymy się w świat tych owoców, które mogą zmienić Twoje życie, upewnij się, że zasubskrybujesz kanał i włączysz dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić cennych informacji stworzonych specjalnie dla tego złotego etapu życia. A jeśli to, co słyszysz, jest dla Ciebie przydatne, napisz w komentarzach jedynkę, jeśli nie, napisz zerówkę. Czytam wszystkie wiadomości, bo jestem tu, żeby rozwijać się razem z Tobą i dostarczać Ci to, co najlepsze. A teraz przejdźmy do sedna. 4 potężne owoce, które mogą pomóc poprawić Twoje krążenie i ożywić Twoją intymność po 60-ce. Nie mówimy o magicznych pigułkach ani cudownych remediach. Mówimy o cichych wojownikach natury, owocach, które działają dla Twojego ciała, a nie przeciwko niemu. Pierwszy na liście prawdopodobnie już jest w Twojej lodówce. Najpierw czerwone winogrona, znane jako naturalni poprawiacze przepływu krwi. Przez lata mojej pracy zawodowej uważałem, że tylko leki mogą pomóc seniorom odzyskać dobrą cyrkulację. Ale gdy słuchałem historii moich pacjentów i obserwowałem tych, którzy zdawali się łamać reguły starzenia, zacząłem dostrzegać potężną tajemnicę w zasięgu wzroku. Czerwone winogrona.
Żadne egzotyczne suplementy ani drogie terapie, tylko świeże, naturalne, czerwone winogrona. Te małe, tętniące życiem skarby zawierają jeden z najskuteczniejszych związków przeciwdziałających starzeniu się naczyń krwionośnych – resweratrol. Ten naturalny przeciwutleniacz działa bezpośrednio na ściany naczyń, pomagając im się rozluźnić i rozszerzyć, dzięki czemu większa ilość krwi bogatej w tlen dociera do mięśni, serca, mózgu i oczywiście do stref intymnych. To, co sprawia, że czerwone winogrona są naprawdę wyjątkowe, to ich zdolność do reaktywacji krążenia właśnie w tych miejscach, gdzie starzenie się najczęściej pozostawia swoje ślady, w dolnej części ciała. Z upływem lat zarówno mężczyźni, jak i kobiety często doświadczają zimnych stóp, zmniejszonej wrażliwości w chwilach intymnych czy szybszego zmęczenia, niż by się tego spodziewali. Jednak gdy krew nie krąży prawidłowo, energia, pożądanie i więź także słabną. Czerwone winogrona pomagają odzyskać tę swobodę. Dla starszych mężczyzn ten owoc okazał się cichym przełomem w życiu. Codzienne spożywanie czerwonych winogron daje bardzo obiecujące efekty w poprawie siły i czasu trwania erekcji, ponieważ resweratrol zwiększa poziom tlenku azotu, związku niezbędnego do wywołania i utrzymania zdrowej erekcji. W przeciwieństwie do syntetycznych leków, winogrona działają naturalnie, łagodnie i bez skutków ubocznych. Dla kobiet czerwone winogrona poprawiają wrażliwość naczyń i krążenie w okolicy miednicy, które z wiekiem często maleją. Przekłada się to na większy komfort, więcej ciepła i znacznie bogatsze doznania emocjonalne podczas intymnych chwil. Nie chodzi tylko o odzyskanie funkcji, ale o ponowne, pełne odczuwanie. Prawdziwie zdumiewające jest to, że coś tak prostego jak kiść winogron może przywrócić to, co wielu uważało za stracone na zawsze. Miałem starsze pary, które wróciły do mnie po miesiącach, zaskoczone tym, jak mały nawyk potrafił przywrócić im tak ważną i cenną część życia. Za każdym razem, gdy widzę ich uśmiechy, sam się uśmiecham, bo nie chodzi tu o cud czy magię, lecz o solidną naukę i mądre wybory. A najlepsze jest to, że dopiero zaczynamy, ponieważ następny owoc na tej liście nie tylko wspiera krążenie, jest nie tylko zaciekłym obrońcą nerek, ale także cichym strażnikiem intymnego dobrostanu.
Gotowy, aby odkryć, co to takiego? Przejdźmy dalej. Drugie miejsce zajmują żurawiny, te małe strażniczki nerek. Jeżeli był jakiś owoc, którego przez lata nie doceniałem, to były to żurawiny. Zawsze postrzegałem je jako prosty dodatek do święta dziękczynienia, kwaśne, czerwone, łatwe do zapomnienia. Jednak z czasem zacząłem patrzeć na nie inaczej. Zwróciłem uwagę na starszych pacjentów, tych, którzy wciąż czuli się silni, pełni energii i głęboko związani ze swoimi partnerami. I co ciekawe, ten owoc pojawiał się wielokrotnie w ich historiach. Postanowiłem więc dokładnie to zbadać i to, co odkryłem, całkowicie zmieniło moje wyobrażenie. Okazuje się, że żurawiny są jednymi z najskuteczniejszych obrońców nerek i układu moczowego. To dwa kluczowe obszary, które cicho wpływają na zdolność osób starszych do odczuwania przyjemności, utrzymywania energii i zachowania intymności. Kiedy funkcja nerek zaczyna osłabnąć, toksyny się kumulują, krążenie spowalnia, a w miejscach, o których rzadko się mówi na głos, pojawia się niewygodny stan zapalny. To oznacza niższy popęd seksualny, zmniejszoną wrażliwość, a u mężczyzn bezpośredni wpływ na siłę i wytrzymałość erekcji. Ale właśnie wtedy żurawiny działają jak naturalni obrońcy. Są pełne związków, które zwalczają stany zapalne, oczyszczają drogi moczowe i pomagają zachować zdrowe naczynia krwionośne, zwłaszcza w okolicy miednicy. To nie tylko zapobiega dyskomfortowi, to kluczowe, aby krew swobodnie przepływała tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. U mężczyzn może to przekładać się na mocniejsze i bardziej trwałe erekcje, ponieważ dobre zdrowie nerek wspiera odpowiednie ciśnienie krwi oraz prawidłowe poziomy tlenku azotu, dwa podstawowe elementy dobrego życia seksualnego. U kobiet żurawiny zazwyczaj oznaczają mniej podrażnień, większy komfort oraz odświeżoną pewność siebie podczas intymnych chwil. A być może najważniejsze, pozwalają obojgu partnerom czuć się pewnie i blisko ze sobą, bez cichego ciężaru przewlekłego dyskomfortu. Towarzyszyłem pacjentom, którzy milcząco cierpieli na nawracające problemy z układem moczowym, suchość intymną lub utratę libido, a wielu z nich znalazło ulgę, odkrywając, że tak prosta zmiana jak dodanie borówek do diety może przynieść różnicę, której się nie spodziewali. Gdy ból i dyskomfort znikają, relacje przepływają w sposób bardziej naturalny, a właśnie to połączenie sprawia, że życie po 60-tce jest naprawdę satysfakcjonujące i pełne.
Dlatego czy to garść suszonych borówek w sałatce, czy trochę niesłodzonego soku z borówki rano, ten owoc zasługuje na stałe miejsce w twojej codzienności. Nie tylko dla zdrowia nerek, ale też dla lepszego krążenia, intymności i przede wszystkim twojego spokoju. Ale co byś powiedział, gdybym powiedział, że istnieje owoc, który nie tylko chroni twoje wnętrze, ale także rozpala w tobie ogień? Owoc, który dodaje energii, podnosi poziom testosteronu i pomaga twojemu ciału przypomnieć sobie, z czego jest zbudowane. To właśnie odkryjemy dalej. Po trzecie, papaja, naturalny pobudź energii. W papai jest coś, co przywodzi na myśl słońce. Może to jej intensywny pomarańczowy kolor albo delikatność jej smaku rozpływającego się w ustach jak słodkie wspomnienie ciepłych, prostych dni. Ale poza pysznym smakiem kryje się sekretna siła, o której większość osób po 60. roku życia nawet nie wie. Papaja to jeden z najpotężniejszych owoców, które ożywiają męską witalność i przywracają prawidłowy przepływ krwi w całym organizmie. Pamiętam starszego pana, emerytowanego dyrektora szkoły, który przyszedł do mnie pełen frustracji. Nie mógł dobrze spać, był pozbawiony energii, a bliskość z żoną stała się bardziej nostalgiczno-wspomnieniowa niż realna. Mimo zdrowej diety, codziennych spacerów i starań o aktywność, ciągłe zmęczenie go nie opuszczało. Wprowadziliśmy wtedy papaję do jego codziennej rutyny. Szklanka rano, wymieszana z odrobiną jogurtu greckiego. Kilka tygodni później wrócił do mnie z figlarnym uśmiechem i lekko zarumienioną twarzą. Coś się zmieniło i to nie była magia, lecz przemyślana dieta. Papaja jest bogata w witaminy A, C i E, a także zawiera silne enzymy, takie jak papaina, które wspierają trawienie i zmniejszają stany zapalne w organizmie. Ale to, co naprawdę sprawia, że papaja jest skarbem dla osób starszych, to jej wpływ na produkcję i krążenie testosteronu, szczególnie u mężczyzn. Pomaga organizmowi naturalnie regulować poziomy hormonów, jednocześnie poprawiając elastyczność naczyń krwionośnych i optymalizując transport tlenu. Tego typu wsparcie wewnętrzne przekłada się na mocniejsze, trwalsze erekcje oraz odnowioną energię fizyczną, niezależnie od stosowania suplementów czy leków. I to nie tylko dla mężczyzn. U kobiet papaja pomaga zrównoważyć poziom estrogenu i poprawia krążenie w okolicach miednicy, co może łagodzić suchość, zmniejszać dyskomfort i zwiększać podniecenie. Ponadto wspiera funkcje nadnerczy, które kontrolują reakcję organizmu na stres, umożliwiając cieszenie się intymnymi chwilami bez przeszkód takich jak napięcie czy zmęczenie. Co najbardziej cenię w papai, to jej dostępność. To nie drogi suplement ani skomplikowana tabletka. To owoc, który możesz jeść łyżkami, delektując się nim rano i dając sobie naturalny impuls. Przywraca pewność siebie i bliskość w sposób subtelny, bez wielkich obietnic, po prostu dzięki konsekwentnym i naturalnym efektom. Dlatego jeśli szukasz iskry nie tylko w swoim ciele, ale też w związku, papaja jest twoim dyskretnym sprzymierzeńcem. Nie obiecuje fajerwerków, ale często nagradza czymś znacznie trwalszym, witalnością, ciepłem i pragnieniem ponownego bliskiego połączenia. A jeśli już myślisz, że owoce nie mogą zaoferować ci niczego więcej, przygotuj się na poznanie kolejnego. Takiego, który wspiera serce, równoważy hormony, pomaga lepiej spać, sprawia, że czujesz się lżej i karmi twoją zdolność do głębokiej miłości. Porozmawiajmy o wiśniach. 4. Wiśnie wzmacniacz intymności. Jest coś głęboko kojącego w kubku wiśni. Może to ich intensywnie czerwony, niemal aksamitny kolor, a może po prostu fakt, że spożywanie ich zmusza cię do zwolnienia i prawdziwego delektowania się smakiem. To nie tylko jedzenie wiśni, to ich doświadczanie, ale to, co robią w naszym organizmie, jest jeszcze bardziej imponujące niż ich smak. Kilka lat temu pracowałem z parą, która wkrótce miała obchodzić 60. rocznicę ślubu i była razem od ponad 4 dekad. Miłość między nimi wciąż trwała, ale coś się zmieniło. Mąż opowiadał, że czuje się odłączony od swojego ciała, powolny, sfrustrowany, a w głębi serca żałował pasji, która kiedyś pojawiała się tak naturalnie. Jego żona czuła i cierpliwa tęskniła za intymnością, którą kiedyś dzielili, ale nie chciała na niego naciskać. Razem postanowili spróbować czegoś naturalnego. Moja rekomendacja – wiśnie. Tak, wiśnie.
Oparte na badaniach znałem ich niesamowity wpływ na krążenie, stan zapalny i reakcje seksualne. Nie spodziewali się wielkich zmian, ale byli gotowi spróbować. 2 miesiące później wrócili do mojego gabinetu, bardziej czuli, pełni energii i śmiali się jak nowożeńcy. I dokładnie wiedziałem dlaczego. Wiśnie zawierają potężne przeciwutleniacze zwane antocyjaninami, które udowodniono, że zmniejszają stan zapalny w tętnicach, zwiększają produkcję tlenku azotu i poprawiają zdrowie naczyń krwionośnych w całym organizmie. To oznacza, że krew płynie swobodniej, nie tylko do serca i mózgu, ale także do kluczowych obszarów związanych z podnieceniem, wrażliwością i reakcją seksualną. U starszych mężczyzn przekłada się to na lepszy przepływ krwi do penisa, co pomaga osiągać mocniejsze i dłuższe erekcje, bez konieczności sięgania po syntetyczne leki. Dla kobiet wiśnie oferują coś wyjątkowego. Poprawiają krążenie w okolicy miednicy, co sprawia, że intymność jest nie tylko bardziej komfortowa, ale i przyjemniejsza oraz emocjonalnie satysfakcjonująca. Ale co fascynujące, wiśnie oddziałują nie tylko na ciało, ale też na umysł. Zawierają naturalną melatoninę, która pomaga w zasypianiu i sprzyja głębszemu, regenerującemu snu. A gdy śpisz lepiej, równowaga hormonalna się poprawia, poziom stresu spada, a zdolność do nawiązywania emocjonalnych więzi wzrasta. To nie są zwykłe przemiany biologiczne, to dyskretne składniki prawdziwej i trwałej intymności. Jedną z najpiękniejszych cech wiśni jest ich delikatność. Nie powodują gwałtownych zmian ani sztucznych szczytów. Po prostu odżywiają powoli i konsekwentnie. Rozluźniają naczynia krwionośne, wspierają rytmy hormonalne i pomagają synchronizować umysł z ciałem. W świecie pełnym tabletek i szybkich rozwiązań tego rodzaju delikatna terapia to prawdziwy skarb. Widziałem, jak czereśnie zmieniają relacje, nie rozwiązując wszystkiego od razu, ale otwierając drzwi do nowego, głębszego połączenia. Przypominają ciału, do czego nadal jest zdolne. Czasem taka prosta przypominajka to wszystko, czego potrzebujesz, by poczuć się bliżej drugiej osoby, by znów dzielić się z miejsca prawdziwego i autentycznego. Teraz, gdy znasz już te cztery niezwykłe owoce, na pewno zastanawiasz się, jak zacząć. Jak wprowadzić je do swojego życia, nie zamieniając tego w kolejną skomplikowaną, zdrowotną rutynę. Tu zaczyna się najciekawsza część, bo pokażę Ci, jak łatwo, zrównoważenie i przede wszystkim przyjemnie włączyć owoce do codzienności.
Jeśli dotarłeś aż tu, oznacza to, że coś w tobie jest gotowe na zmiany. Może ostatnio czujesz się wolniejszy, mniej połączony z sobą, albo po prostu zmęczony słyszeniem, że to normalna część starzenia się. Ale chcę ci powiedzieć, że tak nie jest, przynajmniej nie w pełni, ponieważ prawda jest taka, że twoje ciało wciąż chce działać, wciąż chce się regenerować, a przy odpowiednim odżywianiu jest to jak najbardziej możliwe. Właśnie to uwielbiam w tym podejściu. Nie chodzi o surowe diety, drogie suplementy, ani wyczerpujące reżimy. Mówimy o owocach, prawdziwych, całych naturalnych, które twoje ciało zna, pragnie i na które reaguje. Początkowo subtelnie, z czasem coraz wyraźniej. Zacznij od małych kroków. Zachęcam cię do wyboru tylko jednego z czterech omawianych owoców, tego, który najbardziej ci odpowiada. Może mała garść słodkich czerwonych winogron w ciągu dnia, albo dodanie suszonych borówek do sałatki czy owsianki. Może rozkoszowanie się świeżą papają na śniadanie lub kilka czereśni wieczorem podczas relaksu. Nie ma złego sposobu na start i nie ma presji, by robić wszystko naraz. Liczy się konsekwencja. Daj swojemu ciału codzienny stały sygnał, że wybierasz życie, ruch i bliskość. W nadchodzących tygodniach możesz zacząć zauważać drobne zmiany. Cieplejsze dłonie i stopy, jaśniejszy umysł, głębszy sen, a nawet delikatne pobudzenie powracające w intymnych chwilach. To są oznaki, to twoja witalność mówi, wciąż tu jestem. A oto coś jeszcze, czego nauczyłem się przez lata pracy z osobami starszymi w całym kraju. Nigdy nie jest za późno. Wiedziałem mężczyzn w siódmym dziesięcioleciu życia, którzy ponownie zbudowali relacje ze swoimi partnerkami po latach emocjonalnego dystansu. Widziałem kobiety na nowo odkrywające radość ze swojego ciała i czujące się piękne nie dlatego, że cofnęły czas, ale dlatego, że pielęgnowały życie, które wciąż mają. Dlatego dzisiaj zapraszam Cię, abyś spojrzał na swoją lodówkę, miskę owoców lub kolejną listę zakupów w inny sposób. Patrz na te owoce nie tylko jak na jedzenie, ale jak na narzędzia, dary uzdrowienia, małe kroki do przodu. Niech dzisiaj będzie dniem, w którym zaczniesz nie dlatego, że ktoś ci to każe, ale dlatego, że zasługujesz na to, by ponownie czuć się dobrze, silniej, bardziej związanym i pełnym życia, niż kiedykolwiek myślałeś, że to możliwe. Wiesz, co robić. Widziałeś, co jest możliwe. Teraz kolejny krok należy do ciebie, a ja będę tu, by motywować cię na każdym z nich.
Ostateczna refleksja. To dopiero początek. Czasami dochodzimy do momentu w życiu, kiedy w ciszy zaczynamy akceptować mniej, mniej energii, mniej kontaktów, mniej więzi. Nie dlatego, że tego chcemy, ale dlatego, że wydaje się nam, że to jest to, co nas spotyka wraz z wiekiem. Ale chcę ci powiedzieć, człowieku do człowieka, że ta myśl po prostu nie jest prawdziwa. Nie jesteś na końcu, nie jesteś za stary, a twoje ciało się nie poddało. To, o czym tutaj mówiliśmy, może wydawać się proste. Tylko 4 owoce. Ale to, co te owoce symbolizują, jest czymś znacznie większym. Są codziennym zaproszeniem do przypomnienia twojemu ciału, co wciąż potrafi zrobić. Są okazją, by pomóc mu przywrócić nie tylko krążenie, ale też pewność siebie, nie tylko bliskość, ale także to cudowne uczucie pełnego życia. Pomyśl o tym, co twoje ciało dla ciebie zrobiło. Dziesięciolecia ciężkiej pracy, bezsennych nocy, wychowania rodziny, stresu życia, wspólnych śmiechów, doświadczonych strat, świętowanych zwycięstw. Twoje serce biło nieprzerwanie każdą sekundę. Twoja krew płynęła bez ustanku, by podtrzymać cię na nogach, pozwalając być tu i teraz dzień po dniu. A teraz, gdy w końcu masz czas, żeby cieszyć się tymi chwilami, które naprawdę się liczą, bliskością, więzią, miłością, zasługujesz na to, by czuć się wspierany, a nie ograniczany. Te 4 owoce, czerwone winogrona, borówki, papaja i czereśnie nie są magicznym remedium na wszystko, ale stanowią cichą rewolucję. Działają nie siłą, lecz odżywianiem, nie hałasem, lecz mądrością. Docierają tam, gdzie często nie docierają leki, do tych maleńkich naczyń krwionośnych, do hormonalnych ścieżek, do emocjonalnej pamięci tego, co znaczy pragnąć i być pragnionym. Mam nadzieję, że zabierzesz ze sobą nie tylko listę zakupów. Chcę, abyś wyniósł przekonanie, że nigdy nie jest za późno, by poprawić swoje samopoczucie, by chwycić kogoś za rękę i poczuć iskrę ciepła, by obudzić się odnowionym i pełnym nadziei, by spojrzeć na swojego partnera lub nawet na siebie samego z tą iskrą, którą myślałeś, że zgubiłeś, ale która tak naprawdę zawsze tam była. Prawda jest taka, że wiek nie odbiera nam wszystkiego, daje nam także coś w zamian, daje szansę na głębszą miłość, na intensywniejsze docenianie, na zrozumienie, co naprawdę jest ważne.
A kiedy twoje ciało jest odżywione, a krążenie płynie swobodnie, twoje serce otwiera się, by przyjąć to wszystko. Więc jeśli jutro jedyną rzeczą, którą zrobisz, będzie zjedzenie miski czereśni albo wrzucenie kilku czerwonych winogron do torby przed pójściem na spacer, chcę, żebyś zdawał sobie z tego sprawę. Dokonujesz wyboru. Wybierasz życie z zamiarem, wybierasz dbać o swoje ciało nie dlatego, że jest uszkodzone, ale dlatego, że ma jeszcze tak wiele do zaoferowania. To nie koniec drogi, to początek nowej drogi pełnej odnowionej energii, odzyskanej intymności i być może odkrycia, kim naprawdę jesteś pod wszystkimi warstwami, które nakładał na ciebie czas. Całe życie opiekowałeś się innymi. Teraz nadszedł czas, by zadbać o siebie, bo zasługujesz, by znów czuć się dobrze. Zasługujesz na radość, zasługujesz na bliskość i co najważniejsze, ta podróż nie zaczyna się od recepty, lecz od kawałka owocu i decyzji, by uwierzyć, że twoje najlepsze dni wciąż przed tobą. Te słowa mają zainspirować cię do życia pełnią i autentycznością. A teraz chciałbym usłyszeć od ciebie. Poświęć chwilę na zastanowienie się i podziel się czymś, czego się dziś nauczyłeś i co zamierzasz wprowadzić w swoje życie. Wspierajmy się nawzajem na tej drodze ku bardziej świadomemu i pełniejszemu życiu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw nam komentarz z 1. Jeśli nie spełnił Twoich oczekiwań, możesz wpisać 0. Twoja opinia jest dla nas niezwykle ważna. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał na YouTube, aby otrzymywać więcej takich treści. Dziękujemy, że jesteś z nami i wznieśmy toast za życie na własnych warunkach. Tak.